Tak się zastanawiam, szpilki i mała czarna? Czy coś ekstrawaganckiego albo zgodnego z aktualnymi trendami? W tym odcinku Expresso postaramy się dowiedzieć, co tak naprawdę kobieta powinna założyć na randkę z mężczyzną. Przed programem szukałam takich informacji w internecie i trafiłam na YouTube na profil dziewczyny o niku ciasteczko dwadzieścia pięć. Wśród klipów, które tam publikuję, jest też klip o tym, co każda kobieta powinna mieć w swojej szafie. Ciasteczko dwadzieścia pięć wspomina o tym, że właśnie mała czarna i szpilki to zestaw obowiązkowy. My, żeby to sprawdzić, pojawiliśmy się ostatnio na imprezie z okazji dziesięciolecia duetu Paprocki i Brzozowski i zapytaliśmy gości, w czym tak naprawdę powinny chodzić kobiety na spotkania z mężczyznami.
Szpilki to jest niestety podstawa. Nawet jeżeli nasz wybranek jest niski, niższy od nas, to jednak bardzo często jego fetyszem, czyli tym, co on bardzo lubi, są szpilki. Jeśli założymy szpilki i on ucieknie, to oznacza, że nie. Szukamy dalej. E, poza tym e, nigdy nie powinnyśmy być zbyt modne. Zakładamy to, co lubimy, żebyśmy czuły się w tym dobrze, swobodnie, żeby to nie było tak, że siedzimy na spotkaniu i boimy się ruszyć, tylko żebyśmy mogły normalnie być sobą. Bo ja uważam, że i to jest najważniejsze, żeby na każdym spotkaniu z mężczyzną być po prostu absolutnie do bólu sobą.
Dla mnie jakieś bardziej stonowane jakby, ja wolę jakieś dżinsy, t-shirt, czy fajna marynarka, oczywiście buty na obcasie. To dla mnie byłoby okej.
Jeżeli chodzi o, o buty, no to jest to podstawa szpilki tak naprawdę, no bez szpilek no to w ogóle to, to nie jest kobieta, uważam, ponieważ no, szpilka to musi być cały czas.
Czyli jednak szpilki. Ale jeśli nie jesteście jeszcze przekonani, to o żelaznych zasadach ubioru na randkę opowie Wam teraz stylistka magazynu Glamour Ina Lekiewicz.
Jeżeli nie chcemy bawić się w trendy, szukać czegoś specjalnie na daną okazję w sklepie, są takie rzeczy, które zawsze się sprawdzą. Oczywiście jest to mała czarna, są to szpilki, jest to na pewno czerwona szminka na ustach, aczkolwiek nie w zestawie. Wszystko razem to może być za dużo, być może mała czarna będzie wyglądać dobrze, ale może warto spróbować nie ze szpilkami, może, może warto spróbować czasem baletki. Oczywiście same szpilki tak, ale mogą wyglądać też super do jeansów i dodać seksapilu. I tak samo czerwone usta w połączeniu z super wysokimi butami i mini już nie, ale same wyglądają bardzo fajnie i kobieco.
Kobiety mają tendencję do tego, by w swojej torbie trzymać wszystko, czego potrzebują do życia. Czasem mamy tam naprawdę bardzo dużo dziwnych rzeczy, a prawda jest taka, że mężczyźni nienawidzą bałaganu, dlatego myślę, że warto na randkę spakować tylko to, co potrzebujemy do mniejszej torebki, może nawet kopertówki i w ten sposób wyglądać schludnie na osobę zorganizowaną, która ma tylko to, czego potrzebuje. Jakie błędy kobiety popełniają najczęściej? Przede wszystkim wysokie obcasy, w których nie potrafią chodzić. Warto sprawdzić w domu, czy będziemy czuć się stabilnie. Po drugie, czasem za głęboki dekolt, który nie pozwala skupić nam się na rozmowie. Sprawdzamy, czy nie wystaje nam stanik, czy wszystko dobrze wygląda. Po trzecie, czasem za ciasne, za obcisłe sukienki, w których kobiety absolutnie nie czują się komfortowo i też myślą tylko o tym, czy to wygląda dobrze, czy trzeba coś podciągnąć, a nie skupiają się na tym, żeby się dobrze bawić. Te trzy błędy są absolutnie czymś, czego trzeba się wystrzegać.
No cóż, wygląda na to, że mała czarna i buty na obcasie to absolutna jazda obowiązkowa, przynajmniej jeśli chodzi o kobiety. A Wy zgadzacie się z takim werdyktem naszych ekspertów? Piszcie do nas maile na adres expresso małpa lookrtv, komentujcie pod tym klipem oraz na naszym profilu na Facebooku. Koniecznie zapiszcie się do naszych znajomych. A kolejny Expresso Fun Skan już za tydzień. Do zobaczenia!